Trailer sezonu czwartego wyciekł, ale czy na pewno zaraz wam powiem dokładnie, o co chodzi z nowym trailerem Marvela, który wyciekł, czy nowy sezon będzie Marvelowy i powiem wam o wszystkim, co powinniście wiedzieć odnośnie nowego sezonu, a jest tego naprawdę dużo, ale ty, drogi widzu, na początku pamiętaj, żeby strzelić tylko subika, łapeczkę w górę i wpisz kodzik SayKamstar w sklepie, wbijamy 80K subów, co jest live i odcinek, więc fajnie, jakbyś miał suba, dziękuję każdemu i dziękuję również każdemu, kto ma wpisany mój kod twórcy, mega dziękuję i wbijajcie na oczywiście Instagram, Discord, Twitter, TikTok i mojego Twitcha, które są w opisie, napiszcie, którego lajka zostawiliście, ja przypnę serduszko, a my lećmy z tematem. Pierwsze zaczniemy sobie od informacji, co możemy znaleźć w nowym sezonie. Granie sezon czwarty trafi tak naprawdę za lekko ponad miesiąc do gry, będzie to prawdopodobnie połowa września, przynajmniej tak obecnie jest to ustawione, także niestety musimy jeszcze troszkę poczekać, no ale powoli zaczynają nam się pojawiać informacje i w sumie newsy, które mogą się sprawdzić w nowym sezonie. Pierwsze co to oczywiście motory. Motory na praktycznie 100% trafią niedługo do gry, będzie to albo końcówka tego sezonu, albo początek nowego. Granie z motorami, często to pytacie, sprawa wygląda następująco, że cały czas są one w plikach gry, no i po prostu będzie to nowy pojazd, który będziemy mogli obsługiwać w Fortnite, będzie to coś pewnie na wzór quada, tylko po prostu będą dużo szybsze, no i będziemy mogli fajnie się na nich przemieszczać, także na pewno je zobaczymy, no i możecie dać znać, czy chcielibyście już motory zobaczyć w grze, bo naprawdę zapowiada się mega mocno. Kolejna sprawa, czyli nowy skin Cyphera PK, jest to nowy skin serii Icon, który na 99% trafi do gry. Generalnie większość leakerów ostatnio mówiła, że kolejnym skinem może być właśnie Cypher. Jeśli ktoś nie kojarzy, to Sypher PK jest taki youtuber zagraniczny, który jest obecnie jednym z najlepszych, a właściwie najbardziej tutaj wpływowych youtuberów Fortnite za granicą. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jeśli Cypher trafi do gry, to trafi on również prawdopodobnie albo na koniec tego sezonu, albo na początku nowego. No i generalnie od tego skina na 99% będziemy mogli zdobyć go za darmo, albo będzie jakiś turniej, albo będą kody, albo będzie to i to, bo teraz właśnie Fortnite mega mocno rozdaje duże ilości kodów na darmowe skiny, vdolce, ale o tym wam zaraz doprecyzuję, także prawdopodobnie poznaliśmy już kolejny skin z serii Icon. I tutaj właśnie chcę wam powiedzieć jeszcze o kodach, bo to mega często mnie pytacie, generalnie kody na skiny cały czas istnieją, tylko tutaj wygląda to w ten sposób, no że po prostu Fortnite cały czas rozdaje te kody youtuberom, influencerom i różnym osobom i teraz powiem ci, kto teraz ma giveawaye, tylko oni rozdają to cały czas po prostu stopniowo, czy nie jest tak, że wszyscy youtuberzy dostają w tym samym czasie kody, tylko po prostu dostają co jakiś czas inni youtuberzy, no żeby te eventy na siebie się nie nakładały. I na przykład teraz mamy kolejne konkursy na nową surferkę, która jak wiecie jest w sklepie Fortnite za 1200, ale można ją zdobyć za darmo i na przykład Ben Fortnite robi teraz event, że możecie u niego takie kody wygrać, jest to content creator zagraniczny, no i możecie go wygrać do dzisiaj, bo dzisiaj kończy swój konkurs, także warto zobaczyć również taki konkurs, ale akurat na pakiet z 1500 fałdolców odpalił ostatnio AveryX, jest to zagraniczny youtuber i streamer na YouTubie, także też można sobie u niego taki na przykład pakiecik wygrać. Generalnie w skrócie, Fortnite tych kodów będzie pewnie rozdawał więcej i więcej, po prostu mega to nakręca społeczność, no i Fortnite'owi po prostu na tym zależy, także nie dziwcie się, jak znowu na przykład Jacob czy inni na przykład youtuberzy zagraniczni dostaną po prostu masę tych kodów, czy to na same fałdolce, gdzie na przykład ostatnio rozdawali po 2800 fałdolczyków, czy to znów na nowe skiny, czy pakiety. No i tutaj również chcę teraz powiedzieć troszkę o mecie, co możemy zobaczyć w nowym sezonie Fortnite. Generalnie jeszcze nie mamy super potwierdzonych informacji, ale obraz zaczyna nam się trochę klarować. Generalnie niektórzy leakerzy i właściwie osoby związane z Fortnite'em mega chcą powrotu starej mety i ja osobiście uważam, że mamy poniekąd tutaj możliwość, chyba największą od dawna, żeby powróciły troszeczkę stare rzeczy, czyli na przykład pompa, czy na przykład właśnie nawet M4, czy one wrócą. Oczywiście to jest wszystko zagadka, ale tutaj akurat coraz więcej leakerów i coraz więcej osób z Fortnite'a po prostu narzeka, że chcą starych rzeczy i to jest o tyle ważne, że jeśli gracze czegoś chcą, to Fortnite być może nas wysłucha i na przykład nawet mama Benjyfishy'ego napisała ostatnio, że chciałaby, żeby Late Game Arena wróciła, także może być to naprawdę nowy przełomowy sezon. Ja osobiście jestem mega tutaj tak naprawdę nastawiony pozytywnie na nowy sezon, pod tym względem, że mogą być po prostu duże zmiany, bo Fortnite co robi w tym rozdziale, no po prostu to się totalnie nie sprawdza, a nie ma chętnych graczy, a nie ma widzów po prostu na Fortnite i totalnie nikogo ta gierka po prostu w tym momencie nie interesuje, jest po prostu nudna. No jak wiecie, Fortnite ciągle update odwleka, ale nowy sezon może być troszkę przełomowy, także na pewno będą duże zmiany w mecie. No i osobiście myślę, że naprawdę meta może nam się mega zmienić, czy to właśnie na stare rzeczy, czy być może masa nowych przedmiotów. No i również tutaj chcę powiedzieć właśnie o nowym wycieku Marvela, który się pojawił. Ostatnio właśnie pojawił się taki przeciek, że podobno jest nowy trailer i że nowy sezon będzie na 100% z Marvelem. No i generalnie przeciek wyglądał mega autentycznie, bo sam ten filmik widziałem, krążył on na przykład po Twitterze, czy również na YouTubie i nie pokażę wam, bo może mieć po prostu prawa autorskie i niestety z tego co się dowiedziałem, po prostu jest to fake. Oczywiście tutaj właśnie mega to wyglądało tak naprawdę realnie, no i faktycznie mógł być to normalny zwiastun, ale niestety albo stety youtuberzy, jak i inne osoby działające z Fortnite mają mega skilla w robieniu różnych trailerów i często po prostu są w stanie robić właśnie jakieś eventowe trailery, które wyglądają realnie i niestety w tym momencie nie mamy żadnego potwierdzenia, żeby faktycznie ten event właściwie, który był zapowiedziany w tym trailerze, był prawdą, także jeśli ktoś wam mówi, że ma właśnie taki trailer Marvela, no to niestety w tym momencie jest to totalny fake, także nie wierzcie w to, aczkolwiek mamy więcej wycieków, o których wam dokładnie chcę powiedzieć. Sam sezon jak najbardziej może być powiązany z Marvelem i tutaj nie mówię, że nie, tylko mówię, że ten właśnie trailer był fake'iem, a dlaczego może być powiązany z Marvelem? Dużo właśnie leakerów sugeruje, że właśnie na przykład teraz może nadejść kolejny sezon, który będzie Marvelowy, bo raz mamy nową ekipę Marvela, dwa mamy komiksy na skiny z Marvelów, no i trzy jest teraz sezon czwarty, a jak wiecie sezon czwarty w rozdziale drugim też był Marvelowy i coraz właśnie więcej osób z Fortnite Community mówi, że ten sezon również może być właśnie w tym stylu, że nie każdy Marvel będzie odgrywał dużą rolę na mapie i w sumie nawet niektórzy piszą, że taki sezon by chcieli zobaczyć, dlatego, no że nie oszukujmy się, ale tamten sezon Marvelowy, który mieliśmy w rozdziale drugim, naprawdę był mega mocny i fajnie się w nim grało i chyba każdy, kto grał, musi to po prostu przyznać. Ja osobiście myślę, że nie będzie to typowy sezon Marvelowy, tylko ewentualnie będą jakieś dodatki z tego uniwersum, ale tutaj po prostu musimy na to czekać. Ale również mam dla was już troszkę więcej rzeczy, które są potwierdzone przez leakerów. Pierwsze co, czyli nowy skin, który ostatnio wam już pokazywałem, ale zobaczcie jeszcze raz, ten skin, który widzicie teraz na ekranie, prawdopodobnie na 99% będzie w nowym sezonie dostępny. Niektórzy leakerzy, jak na przykład Ago Fortnite, mówi o tym, że ten skin najprawdopodobniej będzie po prostu dostępny w karnecie i będziemy mogli go zdobyć za darmo za wbijanie po prostu poziomów. Również niektórzy sugerują, że może on być po prostu do kupienia w sklepie, aczkolwiek jest tutaj ważny jeden motyw, że sam skin jest po prostu połączony z obecnym biomem w Fortnite, który został wprowadzony, więc tak naprawdę łączy nam się to troszeczkę w fabułę, no że faktycznie ten skin przypomina mega z tego biomu skinek, no a drzewo jak wiecie cały czas się rozrasta i ja osobiście troszkę to drzewo interpretuję w ten sposób, no że mamy nowe lokacje, a właściwie stare lokacje w Fortnite, które są przywracane przez drzewo, I to już tak naprawdę w kilku miejscach. No i być może kolejny sezon będzie takim powrotem do przeszłości troszkę. Myślę, że byłoby to mega fajne i też do tego sugerowałem powrót starych broni, no bo może coś w tym właśnie kierunku Fortnite myśli, żeby przygotować. A odnośnie samego staffu, który znajdziemy w nowym sezonie, Hypex ostatnio potwierdził nam, że prawdopodobnie będą nowe mechy i oby to się nie sprawdziło, a niestety Hypex pisał, że Fortnite pracuje nad nowym typem mecha, który będzie po prostu miał strzelanie pod lewym przyciskiem myszy, drugą broń będzie miał pod prawym, będzie miał sprinta, będzie miał chodzenie, czyli po prostu coś na styl zwykłego mecha, którego mieliśmy już w Fortnite. No i niestety on może trafić do gry, nazywa się on Platehawk, przynajmniej tak obecnie jest zapisany w plikach gry, no i prawdopodobnie będzie to jakiś po prostu inny mech. Spekuluje się, że może być to na przykład na temat właśnie współpracy z Transformersami, aczkolwiek w tym momencie nic potwierdzone jeszcze nie jest, jedynie prawdopodobnie wiemy, no że do gry trafi, aczkolwiek jak mocny będzie, czy będzie zbalansowany, nie wiemy. No i niestety jest to troszkę smutny widok, bo Fortnite dalej idzie właśnie w ten temat, czyli przywracanie jakichś albo tworzenia jakichś dziwnych pojazdów, a chyba nie tędy droga. No i jeszcze chcę właśnie dodać to o Marvelu, no że jak wiecie, niedługo pojawi się cały sklep Marvela i tutaj też niektórzy łączą to poniekąd właśnie, że kolejny sezon może być bardzo powiązany z Marvelem i pamiętajmy o tym, że nawet jeśli cały sezon na przykład nie będzie skierowany ku Marvelowi, czy na ku DC, czy na przykład ku Star Warsom, bo są różne teorie w tym momencie, tak najbardziej mogą być jakieś nawiązki do tych rzeczy, to na przykład pojedyncze skiny w karnecie, czy to jakieś inne, czy bo jak wiecie, na przykład ostatnio mieliśmy Doctor Strange'a, który również był w karnecie Marvelowy, no a niekoniecznie był cały sezon robiony z Marvelem, także na pewno kolabo jakiś będzie, ale w tym momencie najbardziej czekamy na kolabo z Dragon Ballem, które pojawi się prawdopodobnie w okolicach 16 sierpnia, jest to już poniekąd potwierdzone przez leakerów, że podobno właśnie wtedy ma wejść nowe kolabo do Fortnite'a, no i będziemy mieli mega duże kolabo właśnie oto z tym anime. Zobaczymy, jak to oczywiście wyjdzie, ale zapowiada się to mega mocno i w tak w skrócie co dostajemy? Dostajemy na pewno 4 nowe skiny, darmowe challenge, darmowe przedmioty, jak i również dostajemy prawdopodobnie mityczne rzeczy, inne przedmioty użyteczne, które będziemy mieli w grze. Ja wam mega dziękuję za uwagę, a wy drodzy widzowie pamiętajcie, żeby wbić na Instagrama, Twittera, TikToka, walnąć suba, łapeczkę w górę i kodzik SayKamstar i zapraszam na daily live z Fortnite'a na tym kanale YouTube. Dajcie znać, co sądzicie o nowym sezonie, no i trzymajcie się, yo!